Witam wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu energii miesiąca luty dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczymy, co w energii ogólnej chce być Wam przekazane. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Tutaj pokazuje mi się, że w lutym będzie bardzo dużo pracy, bardzo dużo pracy i ta praca przyniesie Wam sukces i pieniądze, tak? Pieniądze, dobrobyt, uznanie. W każdym razie Jera to są żniwa, czyli to jest też runa, która mówi o cyklach, o powtarzalności, o, o tym, że są określone pory roku i w danej porze roku jest dana pogoda i dane rzeczy się wykonuje, tak? Więc tutaj też można tak to odebrać, że musicie uzbroić się w cierpliwość, bo być może mm, pewne sytuacje, na pewne sytuacje, żeby one się wydarzyły, to jeszcze nie jest odpowiedni moment, tak? Bo na przykład teraz mamy zimę, a to zima nie... W zimie nie urosną u nas truskawki, tak? Więc, więc to właśnie o to mi chodzi, że na wszystko jest swój odpowiedni okres czasu i uzbrójcie się w cierpliwość, bo być może do niektórych ten sukces przyjdzie, ale troszkę później. No, no nie wiem, jakoś tak to odebrałam. No dobrze, bo się zawiesiłam. Dużo pracy, dużo działania, to jest praca własnych rąk, to jest praca praktycznie na każdym polu, czyli może być praca w pracy, może być praca w domu, przy jakimś remoncie, może być praca nad pisaniem książki, nad tworzeniem jakiegoś dzieła, tak? Po prostu wasza praca. I ta praca przyniesie Wam to, że Wy będziecie własnymi rękoma to pracowali, tak? Przyniesie Wam sukces, zwycięstwo i taką radość, tak? Uznanie, satysfakcję. Co tutaj jeszcze macie? Wchodzicie z taką energią runy Kenaz, to jest otwieranie się, a ja może dopytam, żeby, żebym wiedziała konkretnie, o czym mówić.
Yy, tak, tutaj jest takie otwarcie się. Przed Wami jest bardzo dużo możliwości, bardzo dużo możliwości, bardzo dużo ścieżek do wyboru i duże pole do popisu macie, jeśli chodzi o, o realizację siebie, tak? Tutaj też są <clears throat> pieniądze z innego źródła niż Wasza praca zarobkowa, więc możecie sobie w jakiś sposób dorobić. Możecie otrzymać skądś jakieś pieniądze, tak? Ale to też może być jakieś dobro, bo to w runie fechu nie tylko są pieniążki, to jest dobrobyt ogólnie rozumiany. To może być możliwość na przykład doskonale, doskonalenia siebie, ktoś Wam zaoferuje kursy i Wam za nie zapłaci i to da Wam jakby jak, jakąś formę wiedzy i doświadczenia i to będzie Waszym dobrobytem, tak? Tutaj uważajcie na jakieś losowe sytuacje, życiowe sytuacje, bo możecie coś stracić, możecie coś zgubić, się zniszczy. Więc tutaj właśnie uwaga na takie straty, zguby, zniszczenia. I uważajcie na prawo, bo yy, runa Pertro to jest prawo przyczyny i skutku, tak? To jest też taki wyrok losu, można powiedzieć. Więc bardzo szybko będziecie rozliczani z, ze swoich działań, ze swoich myśli. Uważajcie na swoje myśli, żeby nie tworzyć czegoś negatywnego, czyli nie twórzcie negatywnych myślokształtów, bo będziecie je przyciągać. Jeżeli będziecie skupiać się na brakach albo na to, że, na tym, że y, ktoś tam gdzieś zachorował i kaszlnął na Was i Wy zaraz sobie pomyślicie, no znowu będę chory, chora i, i tak będzie, tak? Więc tutaj trzeba jakby też skupić się na swojej głowie, na swoich myślach, bo w lutym macie bardzo dużą energię do tego, że będziecie manifestować to, o czym myślicie. A zazwyczaj największą siłę manifestacji mają te myśli czarne, czarnowictwo, więc skupcie się, żeby skupcie swoją uwagę na tym, żeby nie tworzyć tego czarnowictwa wokół siebie i uważajcie też na takie właśnie jakieś losowe zdarzenia, no nie wiem, nie zostawiajcie, uważajcie, żeby wyłączać się kuchenkę gazową, nie zostawiajcie niczego w, do gniazdka podłączonego, tak, żeby nie kusić losu do, do takich losowych sytuacji, i, które spowodują stratę. Ale to też może być otwarcie się na transformację, która będzie wewnątrz Was, tak? Coś się zmieni, przyjdą nagłe zmiany, yy, troszkę Wam w życiu pomieszają, ale przyniosą coś nowego, innego, tak? Więc to jest takie trochę jakby porządkowanie też, robienie porządków. Ryby też miały runę Hagal, więc, więc chyba trygon wodny jakoś tak właśnie będzie porządkował w tym lutym.
I tutaj macie z jednej strony dużo możliwości do tego, aby spędzać czas z przyjaciółmi, do spotkań towarzyskich, do takiego cieszenia się, biesiadowania, ale jakby Wy będziecie się izolować od tego, czyli możecie unikać właśnie takich skupisk, gdzie jest dużo ludzi, możecie odmawiać osobom, które Was gdzieś zaproszą, bo z jakiejś przyczyny będziecie czuli się na przykład mniej komfortowo, czy no tutaj też może właśnie być obniżony nastrój, więc, więc takie wyjście do kogoś, wyjście w plener z większą grupą osób jest jak najbardziej dla Was wskazane po to, aby, aby żeby sobie podnosić te wibracje i żeby ta radość z, ze spędzania czasu z innymi osobami Wam się też udzieli i, i wtedy jakby te emocje też, też się przemienią, przetransformują na bardziej pozytywne. Więc nie izolujcie się od otoczenia, bo jest tutaj takie zagrożenie. Z jednej strony bardzo dużo jest możliwości spędzania czasu z innymi osobami, ale Wy jakby nie będziecie się chcieli z tego korzystać. Co Wam będzie przeszkadzało? Moi drodzy, będzie Wam przeszkadzał dom, rodzina, tak? Być może ktoś w Waszym otoczeniu, ktoś z Waszej rodziny, czy też z ktoś bliski Waszemu sercu, ktoś, kogo traktujecie jak rodzinę, to może być przyjaciel, przyjaciółka, koleżanka, sąsiad. Może troszkę namieszać w Waszym życiu, może Wam chcieć manipulować, więc tutaj też uważajcie na to, żeby nie powielać czyjegoś zdania, tylko warto zawsze się zapytać o radę, ale ostateczna decyzja należy do Was. I tutaj bardziej mi się też pokazuje wydatek, czyli może być bardzo dużo wydatków związanych z pracą, być może właśnie praca na rzecz domu, czyli jakieś remonty i coś związanego z prawem. Uważajcie, nie wiem, na mandaty, coś w tym stylu. W każdym razie finanse będą tutaj Wam przeszkadzały. Duże wydatki. Może będziecie chcieli coś dokończyć, tak? Coś, może rzeczywiście ten, ym, ten remont jakiś, tak? I, i to spowoduje, że za dużo będziecie wydawać i to jakby troszkę zachwieje Waszą stabilizacją finansową. I coś będzie związanego z, z urzędami, coś, co mogło być przedawnione, znaczy coś, co da... Mogła być jakaś sytuacja w przeszłości, nie wiem, dostaliście mandat i teraz będzie jakby egzekucja tego mandatu, na przykład coś takiego.
Albo jakaś sprawa sądowa z kimś z rodziny, może na rzecz, nie wiem, jakiejś zachowki, coś w tym stylu, jeżeli macie, tak, bo to się bardzo długo yy, ciągnie i jeszcze tak mi się pokazuje, że niektórzy z Was, jeżeli macie sprawę rozwodową, jest w trakcie, to tutaj w utrudnieniu może być właśnie, nie wiem, coś związanego z dziećmi, na przykład yy, pozbawianie praw rodzicielskich, prawa rodzicielskie, jakoś tak tutaj mi się to pokazuje, ale to pewnie tylko do nielicznych. No i uważajcie na te prawo, tak? Wszystko zgodnie z literą prawa, żeby sobie nie narobić problemów. Co pozytywnego, co sprzyjającego w lutym Was czeka? No jest właśnie te takie cieszenie się, będziecie mieli dużo sytuacji, które, w których będziecie mogli właśnie spędzać czas z innymi osobami, dużo zaproszeń, dużo celebracji, tak? Jakichś takich fajnych chwil, fajnych sytuacji życiowych, które będą powodowały w Was no, taką radość wewnętrzną. I też będziecie bardzo jakby żyli w swojej głowie, w swoich myślach, czyli spokój, opanowanie, wyciszanie, też mi się pokazuje to w energii sprzyjającej. Możliwe, że są jakieś opóźnienia, ale to jest jakby dla Waszego dobra. Niektórzy z Was też mogą bardzo być tacy skoncentrowani na pracy, tak? I to też jest dobre. Tak na spokojnie, może w pracy będzie jakoś natłok obowiązków, a Wy tak na spokojnie będziecie do tego podchodzić, więc to jest, to jest dobre. No i właśnie ta praca, dużo pracy to jest też zapłata za, za Wasze działania, tak? Czyli żniwa. Zbieracie plony za swoje wcześniejsze działania. I w zależności od tego, jakie one były, ale to jest w energii sprzyjającej, więc podejrzewam, że były pozytywne, to taka też zapłata do Was przyjdzie. Może to być uznanie, mogą to być finanse, może to być awans. A tutaj jest coś związanego z domem, może to być wygrana sprawa jakaś na przykład. Tutaj też możecie myśleć nad, y, rozmyślać nad jakąś inwestycją związaną z pracą. Nie wiem, czy to chodzi o jakieś kursy, przekwalifikowanie się, czy może o założenie własnej działalności, ale jakieś takie właśnie myśli, coś, co spowoduje, że będziecie chcieli inwestować w obrębie swojej pracy.
I tutaj też mi się pokazuje, że w energii sprzyjającej macie tak zwanych opatrznościowych ludzi, czyli ktoś w Waszym życiu się pojawi, ktoś, kto Wam pomoże i na ten czas będzie to osoba właściwa. To może być ktoś z przeszłości, to może być ktoś nowo poznany, może być ktoś, z kim spędzicie no, bardzo długi okres czasu, nawet do końca życia, a może to być tylko chwilowa znajomość. W każdym razie ta osoba Wam w czymś pomoże, może Wam wyznaczyć jakąś drogę, może Wam dać wskazówkę, może podzielić się swoim doświadczeniem, dzięki czemu będziecie potrafili rozwiązać problem, który Was trapi. Także fajnie tutaj się pokazuje. Teraz sobie zobaczymy, pomieszałam. Teraz sobie zobaczymy radę wskazówkę. Na co skupić uwagę, co runy radzą. Ehwaz, czyli współpraca. Ehwaz mówi o, o traktowaniu, o poznaniu i traktowaniu drugiego człowieka na równi so, w, ze sobą, tak? To jest współpraca. Jeżeli nie jesteście w stanie rozwiązać jakiegoś problemu, nie macie możliwości realizacji danej rzeczy, to poproście o pomoc osobę, która ma w tej dziedzinie duże doświadczenie i która Wam pomoże. Czyli jeżeli wiecie, że nie jesteście w stanie zrobić czegoś samemu, to lepiej, bezpieczniej i szybciej będzie, jeżeli poprosicie, jeżeli zatrudnicie fachowca. I tutaj też jest taka rada właśnie, bądź partnerem, bądź, yy, bądź partnerem dla drugiego człowieka, tak? Współpracuj. I zobaczymy jeszcze, co tutaj aniołowie chcą przekazać. Jakie jest przesłanie anielskie dla skorpionów. No, czy ta się odwinęła, więc będziecie mieli dwa. Nowy partner. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa. No to, to jest to, o czym mówiłam, opatrznościowi ludzie. I oczyszczaj i odtruwaj. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało. Na Twoją prośbę pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia, podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem i złagodzimy wszelki żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swe troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało.
Moje drogie skorpiony, życzę Wam, aby ten miesiąc upłynął Wam pozytywnie, żeby spełniały się Wasze marzenia i żeby wszystkie cele były zrealizowane. Do usłyszenia, pa!